Systemem politycznym, generalnie z ustrojem państwa, w jaki sposób to państwo powinno funkcjonować. A generalnie chcemy ten wątek poruszyć, gdyż wiele środowisk takich społeczno-politycznych, widząc, widząc w jaki sposób demokracja, tak zwana demokracja liberalna, w jaki sposób po prostu zmienia stosunki społeczne w naszym kraju, nie tylko w naszym kraju, ale generalnie w Europie i na całym świecie, że coraz częściej w tych środowiskach jest taki trend, który można zwrócić na niego uwagę, że właśnie ci ludzie zaczynają upatrywać uzdrowienie tego społeczeństwa poprzez zmiany ustrojowe, wzorując się na różnego rodzaju systemach autorytarnych, gdyż tłumaczą, przynajmniej ci ludzie tłumaczą, że właśnie w takich systemach łatwiej po prostu ograniczyć pewnego rodzaju złe trendy, które mają miejsce chociażby w Europie. A wydaje nam się, że jest to ślepa uliczka, że ograniczanie właśnie systemu republikańskiego, oczywiście w pozytywnym i dobrym sposób rozumianego takiego systemu, wręcz będzie miał katastroficzne skutki dla nas i w ogóle dla naszego państwa.
Tak na wstępie można by już zacząć od konkluzji, że wszyscy ten sposób myślący zamiast nawrócenia osobistego, i to nawrócenia, jak wielokrotnie już mówiliśmy, na jedyną prawdziwą wiarę katolicką, której zasady mamy wyłożone wprost w Ewangelii, w Ewangeliach czterech, no i potem w dalszej części Nowego Testamentu, ale także z odwołaniami do Starego Testamentu, bo i Chrystus do tego wyraźnie się odwoływał. Zamiast tego nawrócenia szukają jakiegoś rozwiązania swoich wad, który, z którymi sami się nie chcą uporać, w zdjęciu z siebie odpowiedzialności za państwo, no i w konsekwencji także pozbawieniu się wolności oraz własności, no bo tak najczęściej dzieje się, jeżeli dochodzi do jakichś totalitarnych, autorytarnych rozwiązań. Taką historię przeżyli na własnej skórze Izraelici wyprowadzeni przez Mojżesza z ziemi obiecanej i Krócej właśnie ta historia, która rozpoczyna się od namaszczenia Saula na króla przez proroka Samuela, wymuszonego przez Żydów właśnie na tymże proroku. I później kończy się to podziałem państwa po śmierci Salomona, a potem upadkiem państwa izraelskiego północnego z siedzibą w Samarii i Królestwa Judy południowego z siedzibą w Jerozolimie. Tak, a potem ostatecznie niewolą najpierw tych północnych ludności północnego królestwa, a potem ludności południowego królestwa. Dla Polski właśnie taką samą próbują wymyślać receptę na załatwienie problemów, nie zaczynając od załatwienia własnych problemów swojego nawrócenia. A przecież Pan Bóg pisze dla każdego narodu własną historię, tak jak ją napisał dla narodu izraelskiego, tak samo ją napisał dla narodu polskiego. Ponieważ jesteśmy w sierpniu, w miesiącu, w którym działo się wiele ważnych rzeczy, no tutaj na przykład wspomnienie świętego Maksymiliana Kolbego, który został zamordowany w Oświęcimiu czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i oddał życie za bliźniego, który, który po prostu nie chciał umierać i przeżył rzeczywiście ten obóz za karę z tytułu ucieczki, która miała miejsce w Oświęcimiu, ale także mamy inną ważną historię i to już właśnie w kontekście tych planów, które Pan Bóg pisze dla poszczególnych narodów i niewątpliwie Polska i w przekonaniu, czy w woli Bożej nie ma takiej, takiego pomysłu dla Polski, żeby ona była monarchią rządzoną przez człowieka. Tylko ma to być monarchia, której królem jest Jezus Chrystus, a królową Najświętsza Maryja Panna. I ta historia rozpoczyna się dziwnym trafem nie w Polsce, bo nie tam, nie tutaj te informacje, czy ta wola Boża została objawiona, tylko w Rzymie wobec Giulio Mancinellego, jezuickiego zakonnika już w podeszłym wieku, kiedy to czternastego sierpnia tysiąc sześćset ósmego roku podczas modlitwy za wstawiennictwem oczywiście świętego Stanisława Kostki, który był od niego trzynaście lat młodszy, bo urodził się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym, w Mancinelli w tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku. I tenże Mancinelli w tamtym czasie przebywał w Rzymie, był mistrzem nowicjatu jezuickiego, no i poznał świętego Stanisława Kostkę, który znowu piętnastego sierpnia odszedł do wieczności, czyli w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zresztą podobnie stało się z Juliuszem Mancinellim, gdzie rok przed śmiercią w tysiąc sześćset siedemnastym roku Matka Boża zapowiedziała mu, że odejdzie do wieczności czternastego sierpnia tysiąc sześćset osiemnastego roku i tak się też stało, więc te daty sierpniowe tutaj są bardzo istotne. Ale co się dzieje w czternastego sierpnia tysiąc sześćset ósmego roku? Człowiek już w wieku podeszłym, przypomnę jeszcze raz, urodzony w tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku, słyszy od Matki Bożej: dlaczego nie tytułujesz mnie królową Polski? Bo też ten przejął taki obyczaj świętego Stanisława Kostki, który w wieku niespełna osiemnastu lat zmarł w tym nowicjacie jezuickim w Rzymie, że wynajdywał Matce Bożej różne, różne tytuły, takie, których jeszcze, które jeszcze do tej pory nigdy nie zostały użyte. No i wtedy właśnie on to słyszy. O tej, o tym objawieniu oczywiście przesłał informację do Polski, ale w tysiąc sześćset dziesiątym roku na piechotę z tego miejsca, w którym przebywał, już wtedy nie był mistrzem, bo był w wieku podeszłym, przebywał wtedy w Neapolu, więc można powiedzieć, że ze środkowych Włoch na piechotę idzie do Polski, żeby tę informację, którą wcześniej listownie przesłał jezuitom w Krakowie, żeby ją obwieścić. Przychodzi do Polski dokładnie ósmego maja tysiąc sześćset dziesiątego roku i tam ma drugie objawienie Matki Bożej właśnie w katedrze wawelskiej, gdzie po raz kolejny słyszy to samo. Ten właśnie jezuicki, yy, włoski zakonnik Giulio Mancinelli, czyli Juliusz Mancinelli. Więc po raz drugi dostaje potwierdzenie, że Matka Boża ma być królową Polski. Po raz trzeci oczywiście za wstawiennictwem świętego Stanisława Kostki, to jest to objawienie na rok przed śmiercią, czternastego sierpnia tysiąc sześćset siedemnastego roku, gdzie po raz kolejny dostaje to potwierdzenie i umiera czternastego sierpnia tysiąc sześćset osiemnastego roku w wieku osiemdziesięciu jeden chyba mniej więcej lat, jeśli się nie mylę, bo urodził się w październiku. Więc niespełna osiemdziesiąt jeden lat w takim razie. Więc tu mamy wolę Matki Bożej, że ona ma być królową Polski. No i druga rzecz, o, którą, o której trzeba tu powiedzieć, to jest, to są te objawienia, które dotyczą uznania Chrystusa, Jezusa Chrystusa za króla Polski. W takich okolicznościach myślenie o tym, że nasze problemy osobiste, narodowe i państwowe zostaną z nas zdjęte przez jakiegoś ludzkiego, może satrapę, może nie satrapę, bo przecież różnie w historii bywało, To nie jest myślenie prawidłowe. My, będąc jako Rzeczpospolita od początku narodem zupełnie inaczej, inaczej rządzącym się niż narody zachodnioeuropejskie, my nie mieliśmy doświadczeń totalitaryzmu. Nasi królowie nigdy nie byli satrapami od tych najdawniejszych czasów aż do końca. To oznacza, że my mamy być tak jak Izraelici po wyprowadzeniu z ziemi obiecanej. Mamy być odpowiedzialni za nasze państwo, mamy samo się rządzić i mamy wszelkie problemy załatwiać wspólnie, w porozumieniu, właśnie działając na gruncie prawdy, na gruncie jednej prawdziwej religii, religii katolickiej, bo tam są te zasady, które użyte i zastosowane w życiu społeczno-politycznym pozwolą nam na po pierwsze porozumienie się w duchu prawdy i na współdziałanie w duchu tego porozumienia opartego na prawdzie, bo tylko takie porozumienia możemy uznać za słuszne, a nie jakieś gangsterskie koalicje i tego typu działania. I to w kontekście właśnie czternastego i piętnastego sierpnia dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć.
Tutaj tak słuchając słów Stanisława, warto by było też zwrócić uwagę na czasy współczesne w kontekście właśnie tych informacji historycznych odnośnie objawień, odnośnie Matki Boskiej i Jezusa Chrystusa. W kontekście właśnie różnych środowisk, które często właśnie określają się mianem środowisk konserwatywnych, tak ogólnie mówiąc prawicowych. Jeżeli tak przyjrzymy się właśnie funkcjonowaniu organizacji, które są tworzone przez te środowiska, często widzimy, że właśnie ten system sprawowania władzy już na szczeblu tym organizacyjnym często właśnie już odbiega od tych, od tych zasad, czyli tak naprawdę w większości te partie polityczne, bo no tu jeżeli chodzi o czasy współczesne, to wiadomo, że ten ustrój państwowy właśnie opiera się na systemie partyjnym i tak naprawdę kiedy przyjrzymy się, większość właśnie tych partii działa właśnie w taki sposób leninowski, oparty na takim satrapie, wodzu, który tak naprawdę nie sprawuje tej władzy w sposób republikański, tylko właśnie twardą ręką. I to później przekłada się również na to, w jaki sposób ci ludzie, te środowiska po objęciu mandatu zaczynają sprawować władzę nad krajem, czyli też później doświadczamy różnego rodzaju afer, malwersacji. Zawsze to się kończy w ten sposób, że jakie, jakieś środowisko polityczne traci władzę, to właśnie wtedy te wszystkie afery wychodzą i to też w jakiś sposób wpływa na te środowisko, na te społeczeństwo nasze, które zaczyna no, ten system polityczny, właśnie ten demokratyczny, coraz częściej uzna-, uznawać za, za coś złego. Jednak, jednak właśnie ten system republikański w rzeczywisto-, w rzeczywistości daje nam jakąkolwiek wolność i to wpływa na to, że my w jakiś sposób jesteśmy odpowiedzialni, współodpowiedzialni za nasz kraj, ale również to się przekłada też na lokalne społeczności, na naszą rodzinę. No i tutaj też chciałbym właśnie przy okazji tego, tego wątka, wątku, którym teraz tutaj poruszyłem, tak chociażby wskazać przykładowo sytuację w partii przynajmniej, która tak właśnie się kreuje na taką bardzo konserwatywną jak Konfederacja, gdzie już widać, że właśnie wszystkie te wartości republikańskie zostają właśnie odstawiane gdzieś na boczny tor i już widzimy, dostrzegamy, że właśnie zaczyna się ten sam model sprawowania władzy, czyli właśnie ten leninowski, dyktatorski, co my już też wielokrotnie już, już można powiedzieć dawno temu, już przypuszczam, że z rok temu już o tym mówiliśmy, no ale teraz to właśnie się uwydatnia, tak? Czyli właśnie Konfederacja już bezprawnie te władze, które funkcjonują w ramach tej organizacji partyjnej, są nielegalne w tej chwili, gdyż nie było żadnych nowych wyborów, nie było kongresu, nie były wybrane nowe władze, ale co tu się oszukiwać, jak wcześniej dostrzegaliśmy właśnie łamanie tych fundamentalnych no, wartości, chociażby jeszcze przed wyborami parlamentarnymi, gdzie widzieliśmy już właśnie wtedy oszustwa, malwersacje. I drodzy Państwo, tutaj właśnie trzeba na to zwrócić uwagę, że nie kierować się jakimś błędnym przekonaniem, że autorytaryzm nas uratuje, że zdejmie z nas odpowiedzialność, ktoś za nas coś zrobi. Nie, to właśnie my jesteśmy odpowiedzialni i my powinniśmy właśnie w jakiś sposób, jeżeli się angażujemy w te życie społeczno-polityczne, próbować właśnie przeciwstawiać się takim zapędom, bo tak naprawdę to wiele od nas zależy.
No i dlatego zapraszamy do współpracy tych wszystkich, którzy chcą być odpowiedzialni w życiu społeczno-politycznym i którzy chcą bronić w ramach ustroju państwowego wolności osobistej i własności człowieka.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Do widzenia.